Cztery. Elo, elo mordy, jak pamiętacie, o tutaj wchodziliśmy. Jak jesteście nowi na kanale, to przewincie sobie yy, shortsa. Jak widzicie, jak wchodzimy o tutaj. I yy, z drugiej strony, o tam, o tamtędy wchodziliśmy.
Tylko z drugiej strony.
Przewinam. O tam, o tam wchodziliśmy. Tamtędy i do tamtego domu wchodziliśmy i zobaczyliśmy o z tej strony, o, o z tej strony. Widzieliśmy, co kolega pokazuje telefonem. O z tej strony, pokaż im tam.
Dobra, nie ma co więcej mówić, włazimy tam.
No. Włazimy, bo tam jest inne pomieszczenie. Teraz dopiero zauważyliśmy. Pokaż im tutaj. Jak to...
No, tu jest takie inne drewniane.
No to jest inne, a tamto to było... No, trochę się strach.
Ej, ej.
Cicho, cicho, cicho.
Moja biedronka.
Tutaj
Ej, dawaj tej gumę.
widać. Pokaż. Ej, uważajcie chłopaki. Chłopaki, uważajcie na dziurę.
Poświeć.
Poświeć. Świeć czymś. Telefonem. O tutaj, ej, widać. To chyba są jakieś obrazki. Widać, o to, tam jest strych. Strych tam jest. Daj, daj, ja będę świecił.
Tu jest jakaś dziura.
Klatki na gołębie.
No.
O kurwa mać.
Uwa- Lego?
Ej, co jest? Ej, nowa kreda.
Jakieś Lego podróby.
Lego jest.
To jest dobre.
Klatki. Są. Tu jest jakieś okno dziwne. O, tu jest kolejna jakaś dziura.
O, ta większa.
Ale właśnie... Chyba... Nie...
Daj mi latarkę.
Nie ryzykuj lepiej.
Grub. Grub, grub.
Tu jest takie coś.
Grub twoje stary.
To jest ogólnie... Jest... Dopiero co teraz ogólnie zauważyliśmy z kolegami, jak zobaczyliśmy to od razu widzowie zaczęliśmy nagrywać.
No.
Yy, i ma, bo to by, przepraszam, bo to by miał, bo to o tamten, ostatni film, to miałby być koniec yy, z tego, z tego domu, ale znaleźliśmy tutaj jeszcze, to postanowiliśmy, że no dlaczego nie?
I patrzcie, nowe pomieszczenie jakieś.
Dobra, bym tam wszedł i pokazał, ale się nie da. Ktoś chyba idzie. Poszedł, poszedł zobaczyć. Poszedł zobaczyć kolega.